Prasujemy ciężko. Do, Dorian mówi, że nie nadąża wozić. Ja mówię, to co, co ty gadasz? To jest zaraz koniec w jednym chlebie.
Jak tam kukurydza?
Zajebiste. Ładnie ukisła w tym roku.
Co mówisz?
Ładnie ukisła w tym roku.
Tak?
No.
A jaką odmianę siałeś?
Ukraińsko.
Z Ukrainy.
Z Ukrainy. A bo jakoś tam było po sto dwadzieścia złotych za woreczek na pół hektara. To dwieście czterdzieści złotych na hektar. No i urosła, no nie powiem. Sucho było, ale urosła.
Krówki jedzą? Jedzą. Ładna, ładna. Won. Jedzą, jedzą. No i tak obdajemy tę kukurydzę. <laughs> Jedzą, jedzą. Także widzicie, wzięłam y, specjalnie latareczkę, żeby wam przyświecić. Tak wozimy z pryzmy. Ręce przymarzają?
Absolutnie, mnie jest bardzo ciepło. Wręcz lubię taką pogodę, bo nie potnieję.
<laughs> No tak.
A latem, jak jest gorąco, to muszę pić piwo za zamiast wody.
Aha.
I tak to jakoś leci.
To o tym pogadamy latem. <laughs>
No. Mamy do oddania szesnaście taczek. Taczka na dwie krowy oddajemy, bo jeszcze paszowozu się nie dorobimy. Nie stać nas, ale jak będziemy mieli więcej dzieci, to z osiemset plus będzie i paszowóz.
No tak. Nie, teraz mleko, mleko to nie je, to trzeba, trzeba z czegoś żyć.
Dzieci robić.
<laughs>
Mleko to nie jem, mleko po złoty pięćdziesiąt ma być, to lepiej dzieci robić. Lepszy interes. Dawid Dorian. Synku mój.
<laughs> Dobra, to ja idę doić. Idę doić. Sobie się nagadaliśmy o osiemset plus. Psy ganiają cielaczki. A ja będę doić. O. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Jak nikogo nie ma. Takie. Takie to zabawy. Dobra, słuchajcie. Kawałek kukurydzy pokazałam, także yy, do zobaczenia.